Cześć wszystkim, witajcie w moim nowym filmiku i dzisiaj będę realizować takie zadanie, wyzwanie, jakie postawiła mi Vichy przy okazji prezentacji produktów z serii Dermablend. I zadanie brzmi karnawał bez maski, czyli makijaż karnawałowy, imprezowy, który nie tworzy tego niechcianego, niepożądanego efektu maski, tapety na twarzy. I jak sami się przekonacie, jak sama ja się przekonam, jest to możliwe. Tutaj wykonałam makijaż w fioletach i w złocie, taki intensywny, połyskujący, jest troszkę brokatu, są soczyste usta, twarz jest nieskazitelna i mam nadzieję, że Wam się makijaż spodoba, więc zachęcam do oglądania. Może na początek przyjrzyjmy się mojej skórze i zobaczmy, co ja mogę mieć do ukrycia, jakie miewam problemy i potem właśnie zobaczymy, jak sobie ten podkład z tym poradził. Więc takim moim głównym problemem ze skórą, szczególnie raz w miesiącu, są pojawiające się na policzku wypryski i właśnie te tutaj się goją, więc zostają mi tutaj blizny. Pojawiają mi się one również, jak jakoś wrzucę się na nowy kosmetyk i on mnie zapcha, to od razu właśnie na tym prawym policzku mi to wszystko wyskakuje. No i też tutaj w okolicy żuchwy. Drugim takim moim problemem są zaczerwienienia w okolicy nosa i tutaj również na policzkach. Jeżeli tego nie przykryję, to po prostu nie podoba mi się efekt. Ta fajna skóra nie jest rozświetlona pod oczami, nie ma takiego fajnego efektu modelażu twarzy, który zawsze chcę osiągnąć, nakładając coś jaśniejszego na środek twarzy i coś ciemniejszego na boki twarzy. Wtedy wszystko jest zaburzone, więc jak tych okolic tutaj pod oczami, szczególnie tutaj tych zaczerwienień na policzkach nie mam przykrytych, no to gubię cały sens tego, co chcę uzyskać makijażem, więc dlatego dla mnie zawsze taką ważną rolę grają podkłady mocno kryjące i sami wiecie, że ja właśnie tylko po takie sięgam. Jesteśmy teraz na takim etapie rozwoju kosmetyków kolorowych, że te podkłady, które teraz są na rynku mocno kryjące, to już nie są właśnie maski, które nakładamy na twarz i po prostu nie ruszamy się, mają tylko kryć, ale nie są w żaden sposób miłe dla twarzy, przyjemne w noszeniu, ani nie wyglądają z bliska naturalnie. Kiedyś tak było, szczególnie w makijażu telewizyjnym, filmowym, słynne sztyfty do twarzy. To była po prostu pasta, mieszanka pigmentów i wosków, które miały za zadanie wszystko przykryć. Teraz to jest bardzo dostosowane do potrzeb nowoczesnej kobiety. I jednym z takich podkładów jest właśnie Dermablend, którego będę zaraz używać. I ten podkład pamiętam z lat nastoletnich, więc użycie tego podkładu dzisiaj to będzie troszeczkę taka sentymentalna podróż dla mnie. To był tak naprawdę jeden z pierwszych podkładów, których w ogóle używałam. Dostępny był w aptece. Wtedy wyprysków miałam co niemiara, po prostu jeden wielki problem ze skórą. I chyba żadna z moich koleżanek nie miała idealnej skóry. Każda miała jakieś problemy. Tyle, że niektóre dziewczyny się interesowały makijażem, a niektóre zupełnie nie. I ja <laughs> oczywiście należałam do tych, które się bardzo interesują makijażem i chcą ciągle próbować nowych rzeczy. Na rynku tego było naprawdę niewiele. A te drogeryjne podkłady zazwyczaj nie kryły nic. Zazwyczaj miały różowawe odcienie, jak dla mnie. Jestem dość mocno oliwkowa, taka żółta. Wszystkie były zawsze różowe. Nie wyglądały po prostu dobrze. Jak oglądam zdjęcia z przeszłości, większość podkładów mi się po prostu odcinała na skórze. Co jeszcze nie lubiłam? Tego, że nie było fajnych pudrów. Nie było fajnych pudrów, które ładnie by gruntowały ten makijaż, które by tak przedłużały trwałość, matowiły bardziej. Jak już nakładałyśmy jakiś tłusty podkład kryjący, to on się zaraz świecił i albo za bardzo wysuszał w ogóle skórę i takie właśnie błędne koło było. Więc skóra wywalała jeszcze więcej tego sebum. No i naprawdę problemów nie było końca. Myślałyśmy, że sobie pomagamy mocno kryjącym podkładem, żeby ukryć problem, a pod spodem tam problem się tak naprawdę jeszcze bardziej rozmnażał. Ja jeszcze pamiętam ten podkład, jak był w formie sztyftu i również był w białym opakowaniu. Teraz opakowanie jest czarne i w skład serii Dermablend wchodzi jeszcze puder. Jak wiecie, ja uwielbiam pudry, mam ich naprawdę sporo i ciągle lubię wypróbowywać nowe, bo to jest dla mnie istotny element makijażu i myślę, że nie tylko dla Was. Przypudrowana twarz wygląda o wiele lepiej i podkład się lepiej po prostu trzyma. Szczególnie tutaj ważne jest dla mnie, ważne jest pudrowanie okolicy pod oczami i ciekawa jestem, czy ten puder się tutaj sprawdzi. I jeszcze w skład tej serii wchodzi jeszcze jeden podkład Korekta 3D, który jest bardziej przeznaczony dla skóry z aktywnymi wypryskami, który zawiera kwas salicylowy, który ma te takie aktywne niedoskonałości wyciszać, zapobiegać nowym. Kiedy ja miałam tam naście lat, to myślę, że to by był idealny podkład, który nie tylko przykrywał, ale też uspokajał, wyciszał i niwelował. Ja dzisiaj się skupię na wersji klasycznej Dermablend, bo mi się wydaje, że tutaj bardziej odpowiada potrzebom mojej skóry. I mam odcień Opal numer 15 i po pierwszym swatchu Zauważyłam, że nie ma różowych tonów, co mnie bardzo cieszy i po roztarciu, po odczekaniu chwili widzę, że on zasycha, więc to również na plus. On ma być bardzo długotrwały. Producent zapewnia, że daje 16-godzinną trwałość, czyli musi zasychać. Żeby tyle godzin wytrwać na twarzy, musi po prostu zasychać. Dlatego wiecie, ja uwielbiam swoje zasychające korektory i mocno kryjące podkłady. Mi się wydaje, że to tutaj to jest mus, to już jest, powinno zawsze iść w parze, takie lekkie zasychanie i mocne krycie, bo jak mocno kryjący podkład nie ma właściwości długotrwałych, to dla mnie to jest porażka, bo tych pigmentów jest naprawdę dużo na skórze. Jak mamy zaczerwienienie niedoskonałości, to jak to się zetrze, to od razu widać różnicę. Widać to zaczerwienienie w kontraście z resztą twarzy, która jest przykryta podkładem, więc absolutnie to jest nie do pomyślenia, żeby <laughs> podkład kryjący nie był długotrwały. Więc jak dla mnie sam ten fakt, że on zasycha, jest dla mnie wyznacznikiem dobrze zrobionego, przemyślanego podkładu. Więc zacznę od nałożenia tego podkładu na bok dłoni i ja zawsze tak zaczynam nakładanie podkładów, szczególnie tych mocno kryjących. To pozwala mi na aplikację partiami twarzy. Nie zaczynajcie nigdy od nałożenia sobie kilku kropek na twarzy i dopiero po kolei rozcieraniu tych kropek, no bo w miejscach, gdzie nałożycie te kropki na innej części twarzy, ten podkład zacznie tam zasychać i w momencie, kiedy dojdziecie do tego miejsca, żeby to rozetrzeć, on już się przyczepił w miejscu zrobienia tej kropki i ciężko to potem rozblendować i jest problem. I potem jest, że podkład źle się rozciera. Więc tego typu aplikacja najpierw na dłoń, potem na co tam używam, czy palców, czy pędzla, czy gąbeczki, pozwala właśnie na dozowanie sobie w miarę nakładania na twarz i ten sposób Wam serdecznie polecam. Zacznę od policzka, stąd zawsze też zaczynam i widzę, jakie podkład ma krycie, więc skoncentruję. O, nie no, <laughs> ruszyłam dwa razy, już znikło. A to było szybkie. Myślałam, że więcej będę musiała tutaj trochę poklepać. Ale dobra, nałożę cieniutką warstwę i potem zobaczę, jak to dalej wygląda. Lepiej zacząć od cieniutkiej warstwy na całą twarz, żeby wyrównać koloryt i pokryć odpowiednią ilością podkładu miejsc, które nie mają żadnego problemu. U mnie jest to na przykład czoło, nos, tutaj nie mam żadnego problemu, więc nie chcę, żeby po całości też za dużo tego podkładu było. Żaden podkład nie lubi być nakładany w nadmiarze.
I potem przyjrzeć się swojej skórze i zobaczyć, gdzie jeszcze potrzebujemy ewentualnego dołożenia. I ja miałam kiedyś taki problem, że sobie właśnie nakładałam korektor na jakieś wypryski niedoskonałości i albo ten korektor był za ciemny, albo był za jasny i po prostu go było widać. A najlepszym sposobem jest po prostu dołożenie drugiej i nawet i trzeciej warstwy podkładu, no bo wiemy, że to jest ten sam odcień i nic nam się nie będzie odznaczało. Widzicie, nakładam bardzo cieniutką warstwę. Dokładnie. Po kolei każdy kawałek skóry. On też kryje, tutaj takie mam zawsze żyłki niebieskie na skroni. Też to widzę ładnie zniwelował. Ok, już wiem, na czym stoję. Tak wygląda jedna cienka warstwa podkładu. Nie da się ukryć, że wszystko ukrył. <laughs> Bardzo dobrze sobie poradził <clears throat> z tutaj moimi bliznami. Jest bardzo ładnie jednolita i sama aplikacja była bardzo przyjemna. Co mi się też bardzo podoba, od razu to zauważyłam, że nie daje suchego wykończenia, takiego, to nie jest taki suchy mat. Cera jest zmatowiona, ale jest aksamitna. Jest tutaj delikatnie przebija taki blask świeżej skóry, co myślę widać tutaj też na kamerze. I to bardzo mi się podoba, bo myślę największą zmorą takich podkładów dla cery z problemami jest takie zbyt suche, matowe wykończenie, co mi się wydaje pogłębia problem i jeszcze bardziej podkreśla niedoskonałości. Jak jest taki delikatny blask na skórze, to on ładnie odbija światło, cera jest bardziej promienista, naturalniejsza, więc tutaj ten efekt naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba. I tak w sumie patrzę, czy dołożyć jeszcze gdzieś tego podkładu drugą warstwę, ale nie wiem, tu chyba jest ok, chociaż może ciut, ciut, ciut tak paluszkiem wklepię dla pewności. Wtedy to już zupełnie nic nie będzie widać. O. W ogóle nie widać, że coś tutaj miałam. Teraz korektor. Mam tutaj Yves Saint Laurent Touche Eclait, którego kiedyś używałam dawno temu. I bardzo mi się podobał. Miło mi do niego znowu wrócić. I mój ma odcień 1, 1,5. To jest taki fajny żółtawy kolor. Tylko tutaj nałożę pod oczy. Tak i rozetrę gąbeczką.
I teraz użyję pudru Dermablend, który sobie tutaj sprawdzam pod palcami i dla mnie to jest najlepszy test dla pudru. Właśnie troszeczkę go sobie tak rozetrzeć między palcami. I z tego pudru teraz mogę wyczytać, że jest to puder o wykończeniu aksamitnym. Jest taki, nie jest suchy, jest taki wręcz kremowy pod palcami, co bardzo lubię. Więc faktycznie nam się ten podkład utrwali, ale nie będzie dołożona warstwa taka wysuszająca. Jest on transparentny, ale troszeczkę daje taką białą poświatę nałożony w dużej ilości tutaj pod palcami, ale myślę, że na twarzy to się ładnie rozłoży. No i największy test, jak sobie poradzi z okolicą pod oczami. Więc wolę używać jednego zawsze pudru niż dwóch, więc jak puder jest dobry na całą twarz, to musi być też dobry pod oczy, jak dla mnie. I mam tutaj załączony puszek. Nałożę go troszkę na puszek i teraz zacznę wklepywać pod oczy najpierw. I on ma zapewniać przedłużoną trwałość podkładu i również jest odporny na pot i na ścieranie. Więc sam sobie podkład już jest długotrwały. Jak dołożymy jeszcze pudru, to myślę, że możemy być spokojni przez cały dzień. Wcale nie rozbiela skóry. No i miałam rację co do konsystencji pudru. Nie przesuszył mi dodatkowo skóry i teraz właśnie tak patrząc bliżej w lusterku pod oczy, również ładnie zagruntował mi korektor i nie przesuszył mi okolicy pod oczami, więc na plus. Ja nigdy nie kupiłam wcześniej tego pudru, zawsze myślałam, że to jest puder taki krzemionkowy, taki typowy dla cery tłustej, który jest dość wysuszający. Ja zawsze unikam takich pudrów, bo one się naprawdę u mnie zupełnie nie sprawdzają, szczególnie pod oczy. Ale się myliłam. Myliłam się i bardzo tego żałuję. Więc póki co jestem naprawdę bardzo zadowolona z tego, jaki efekt daje sam podkład i puder. Podoba mi się to, co widzę w lusterku, podoba mi się to, co widzę w kamerze, więc jak na razie jest bardzo dobrze. No i przejdę do tworzenia mojego karnawałowego makijażu. Podkreślę brwi dwoma odcieniami kredki Brow Satin firmy Maybelline w odcieniach Dark Blonde i Dark Brown. Ja zawsze używam dwóch odcieni kredek i również te z Maybelline już kiedyś bardzo mi się spodobały, więc dzisiaj również ich użyję. I najpierw używam tej jaśniejszej zaznaczenia tutaj początka brwi.
I teraz ciemniejsza do pomalowania drugiej części brwi. I używam tylko tej części kredkowej, bo tutaj jeszcze mam taki jakby cień w gąbeczce, ale u mnie się jakoś nie sprawdza, więc używam tylko tej kredki. Ona ma fajną konsystencję taką woskową. Pigment jest sam raz, no i sam aplikator można dość precyzyjnie pomalować. I jeszcze odrobinkę podkładu nałożę na taki płaski, prosto ścięty pędzelek. Nim sobie wyrównam linię brwi. Makijaż oczu zacznę od nałożenia bazy. Bazy z czarnej kredki, która będzie ładnie trzymać moje cienie, która je pogłębi. Makijaż będzie taki intensywniejszy w tych miejscach, w których chcę, żeby był intensywny, więc u mnie to będą zewnętrzne kąciki. Tutaj używam kredki Le Smoky z L'Oreal, dość wysłużona, naprawdę bardzo miękka i fajnie się ją rozciera. Więc nakładam ją od połowy linii rzęs i na cały zewnętrzny kącik. I teraz kredkę rozcieram takim dość sztywnym, syntetycznym pędzlem. Tak ma wyglądać roztarta kredka. I tej samej kredki użyję też na dolną powiekę. Połączę razem i od razu rozcieram. I tak wygląda tylko roztarta czarna kredka. Taka baza jest idealna pod wszelkiego rodzaju smoki. Ważne tylko, żeby nie było żadnej widocznej granicy, żeby to roztarcie było naprawdę dobrze zrobione. I druga baza w jaśniejszym kolorze. Będzie to taki cień w kremie. <clears throat> Nazywa się Full Metal Shadows Yves Saint Laurent w numerze 7. I on ma taki wygodny aplikator. Ma taki brązowy kolor z drobinkami, więc da mi tutaj jeszcze ekstra troszkę błysku brokatu. Nałożę go tylko na środek i rozetrę palcem. Nakładam teraz cienie prasowane i jako pierwszego użyję czarnego cienia. Jest to cień Color Riche w numerze 100, cień matowy, którego dosłownie odrobinkę na taki spiczasty, precyzyjny pędzelek nałożę. I teraz wklepię go tutaj w tych miejscach, gdzie chcę, żeby moje spojrzenie miało najwięcej głębi, czyli w zewnętrznym kąciku, górnym i dolnym.
Głównym kolorem mojego makijażu będzie fiolet, głęboki, iskrzący się, intensywny. I taki cień znalazłam w Yves Saint Laurent, to jest Couture Mono w numerze 7. I zamaczam w nim pędzelek, taki do rozcierania, ale ze szpicem, który łatwo mi tutaj wjedzie w załamanie i precyzyjnie pozwoli też pocieniować dolną powiekę i krawędź delikatnie nad tym czarnym, który przed chwilką nałożyłam. Więc nie rozcieram go za daleko. Skupiam się tutaj na też zewnętrznym kąciku, ale nieco wyżej tego czarnego. Kolejny kolor pochodzi z paletki NYX Ultimate w odcieniu Warm Neutrals i jest to taki czerwony, miedziany, błyszczący cień, który, jak sprawdzałam na dłoni, przepięknie łączy się z fioletem i mam nadzieję, że na powiece będzie wyglądał równie pięknie. Najpierw nakładam go na płaski pędzelek i teraz wklepuję na tą bazę z brązowego, kremowego cienia. Już widzę, że to jest to. Właśnie o to mi chodziło. Piękny, taki ognisty. I zacieram go do tego fioletu. I od razu na dolną powiekę nałożę miedzianą kredkę. Jest to Colorama firmy Maybelline w numerze 400. Nałożę ją tylko na środku, tak żeby stworzyła taką bazę pod cień, który zaraz nałożę. I precyzyjnym, malutkim pędzelkiem nałożę tego samego cienia właśnie na tą kredkę. Czyli praktycznie kopiuję wszystko to, co jest na górnej powiece, na dolną powiekę. I kontynuując malowanie dolnej powieki, nałożę taki jasny, miedziany cień. Jest to Prismatic Shadow w numerze 03 firmy NYX. I małym pędzelkiem nałożę go w samym wewnętrznym kąciku dolnej powieki. I teraz będę rozmiękczać wszystkie granice cieni na powiece górnej, jak i na dolnej. I do tego celu użyję odcieni z paletki do konturowania Highlight and Contour Pro Palette firmy NYX. I myślę, że wykorzystam tego tutaj ciepłego koloru. Na taki puszysty pędzelek. Zdejmuję nadmiar na dłoni i teraz samym czubeczkiem delikatnie rozcieram, rozmiękczam granice fioletu, jak i tej miedzi.
I tutaj poświęcam chwilkę czasu, żeby to ładnie rozmiękczyć. Nie dokładam niepotrzebnie cienia. Troszeczkę ten pędzel zahacza o ten fiolet, jak i o miedź, więc on się tutaj ładnie będzie rozcierał sam. Teraz na dolnej powiece najlepiej patrzeć do góry i po prostu poruszać pędzlem w jedną i w drugą stronę i on tutaj zrobi za nas całą robotę. Jak widać, różnica między roztartym a nieroztartym cieniem jest naprawdę duża. Oczywiście, jeżeli lubicie graficzne makijaże, to możecie zostawić takie ostre krawędzie. Ważne, żeby po prostu te cienie były równo nałożone, miały jakiś konkretny kształt. W tym wypadku jednak dzisiaj stawiam na bardzo miękkie przejścia kolorów, dlatego możemy ich nałożyć tutaj dużo. Możemy tutaj bawić się rozłożeniem tych kolorów, możemy je swobodnie zamieniać, dokładać, tutaj w miarę rozcierania, zobaczyć, co jeszcze warto dołożyć. I teraz pocieniuję drugie oko. I użyję złotego cienia na środek powieki. Będzie pięknie pasował do kolorystyki reszty makijażu, będzie też najjaśniejszym akcentem, który pięknie naprawdę odbija światło i wybija ten makijaż. I użyję takiego żółtego, mocnego złota. Jest to cień w kremie Color Tattoo w numerze 75. I wklepuję go po prostu delikatnie palcem na sam środek powieki, czyli tą najbardziej wypukłą część. Jako że jest to intensywne smoky, mam tutaj ochotę na czarną kredkę na linii wodnej, dlatego nałożę tą samą, której użyłam jako bazy. Teraz na górnej linii rzęs zrobię kreskę fioletowym metalicznym eyelinerem. Jest to eyeliner Yves Saint Laurent Baby Doll w numerze 40. Mam malutki pędzelek. Jest dość mocno napigmentowany, ale ten fiolet jest ładnie widoczny. Nie wyciągam tej kreski nigdzie, zatrzymuję się razem z linią rzęs. Nie wyciągam tej kreski nigdzie, zatrzymuję się razem z linią rzęs. Dla uzyskania takiego efektu metalicznej fioletowej kreski możecie użyć również czarnego eyelinera i na nią skośnie ściętym pędzelkiem nałożyć taki fioletowy perłowy cień i również bardzo podobny efekt uzyskacie. Teraz w wewnętrzne kąciki nałożę cień, taki lekko różowy, bardzo połyskujący i jest to również cień z serii Prismatic Shadow w numerze 04. I nałożę go w wewnętrzne kąciki, tutaj bardziej na górnej powiece.
I jak dla mnie nie ma karnawałowego, imprezowego makijażu bez brokatu. Nieważne ile kolorów mam na powiece, zawsze jakiś akcent brokatu musi się u mnie znaleźć. I tutaj wybrałam brokat w takim różowym, lekko lawendowym kolorze. Jest to brokat firmy NYX w numerze 02 Rose. Najpierw użyję Glitter Primer. Najpierw wycisnam go odrobinkę na dłoń. Teraz małym pędzelkiem nałożę go we wewnętrzne kąciki, dokładnie w miejsce tego jasnego cienia. Teraz na ten sam pędzelek nałożę brokatu i wcisnę w miejsce nałożenia primera. Cieniowanie skończone, zostało mi wykończenie rzęs. Najpierw podkręcam je zalotką i tuszuję je tuszem The Falsies Volume Express firmy Maybelline. Jak wiecie, ja uwielbiam sztuczne rzęsy, dlatego dla wzmocnienia efektu dokleiłam połówki sztucznych rzęs. Wy tego oczywiście nie musicie robić, to jest już indywidualna preferencja. I teraz wykonturuję twarz paletką, której użyłam również do cieniowania oczu i użyję tych tutaj na środku dwóch odcieni. I jako rozświetlacza użyję tego samego cienia, którego użyłam w wewnętrznych kącikach, Prismatic Eyeshadow, takiego mniejszego pędzelka i on idealnie sprawdza się jako rozświetlacz. I element, który wykończy mój makijaż, czyli usta. Chcę, żeby moje usta były błyszczące, takie wręcz mokre, soczyste, ale delikatne w kolorze. I tutaj za bardzo nie mogłam się zdecydować, w jaki odcień pójść, ale jak nie mogę się zdecydować, to zawsze mieszam dwa albo i więcej kolorów. I tutaj wybiorę taki wręcz neonowy pomarańcz i fiolet, czyli kolorystyka, którą mam na oczach. I ten tutaj pomarańcz to jest Juicy Shaker firmy Lancome, który trzeba zmieszać. I otwieramy, a tutaj jest taki fajny aplikator z gąbeczką. Jest to taki błyszczyk olejkowy. I on daje mi naprawdę mocny blask i troszeczkę koloru, co strasznie mi się podoba. A ten fiolet to jest Butter Gloss firmy NYX w odcieniu 29. To jest taki dość nietypowy kolor jak na błyszczyk, więc zobaczymy, jak się tutaj sprawdzi w połączeniu z tym pomarańczowym.
I tak wygląda mój gotowy makijaż. Myślę, że fajnie wyszedł i nawet jeżeli nie zdecydujecie się go otworzyć w całości, to liczę na to, że skorzystacie z moich technik, sposobu malowania, nakładania, wykorzystacie jakieś produkty, których dzisiaj tutaj użyłam i bardzo Was zachęcam do wypróbowania sobie właśnie podkładu Vichy, który miałam tutaj okazję Wam prezentować jako główny element tego makijażu i pokazać, że karnawał bez maski to jest faktycznie realna sprawa. Zwykle po tak długim nagrywaniu musiałam przypudrować troszeczkę twarz, bo mocne lampy studyjne, po prostu jest mi też gorąco i ja się pocę i jak kończę już właśnie makijaż, żeby go zaprezentować na końcu, to muszę troszeczkę zawsze przypudrować twarz, żeby podkład wyglądał świeżo. Dzisiaj nie musiałam tego robić, co mnie zaskoczyło i bardzo mnie zadowoliło, bo też możecie tutaj przy tej okazji zobaczyć, że te wszystkie właściwości podkładu, o którym mówiłam na początku, nakładając go, że faktycznie się sprawdzają, czyli jest cera ładnie zmatowiona, że wygląda świeżo i wszystko jest nadal ładnie przykryte. Ja jestem naprawdę bardzo zadowolona z efektu i ja Wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie, za uwagę i za poświęcony czas i widzimy się w kolejnych filmikach. Pozdrawiam, pa!